Test mikrofonu.
Halo, halo, Teraz to synchronizuję w tym.
Nie, to czekaj, jeszcze raz. Dobra. Raz. No powiedz dupa.
Dupa.
Dobra, jest synchronizowany już.
Witam, dzień dobry, wywiad 3. Kanał Właśnie o to chodzi. Mamy specjalnego gościa. Cześć, Filip.
Muszę tutaj.
O, dobrze, dobrze, zaczęliśmy. Właśnie chciałem zadać pierwsze pytanie. Jak się czujesz z faktem, że jakby Iceman cię nie lubi?
Jakby ja jestem <laughs> osobiście takiego zdania, że jest, Że, a dobrze, że Iceman, jeżeli mnie nie lubi, to to jest po prostu zwykła miękka faja i chuj mu w dupę.
No szybciej mów.
Jakby nie żartuję. Chcę, żeby mnie ktoś zdedosował, dlatego cofam Minecraft. Tak.
Tak, drugie pytanie brzmi następująco. Kiedy film na YouTube?
No tak, no jakby dalej to robię, nie? To jest <laughs> bardzo długi film. No nie wiem, nie.
Następne pytanie brzmi, dlaczego kurwa? Dlaczego kurwa, no dlaczego?
Autentycznie jakby ja się zastanawiam czasami nad sensem i dlaczego kurwa i dlaczego.
Czy dotknąłeś kiedyś kobiety?
Zdarzyło mi się.
A tak na serio.
<laughs> Minecraft.
Następne pytanie. Ja jestem fanem kanału Fiziu.
Fiziosz, no.
Fizio. <laughs> Kiedy będzie jakiś pierwszy kolab z na przykład, nie wiem, kimś bardziej mądrzejszym, popularnym od ciebie, na przykład jakimś, nie wiem, Elon Musk, Marcin Korzeniowski z kanału Kirtych.
Generalnie słyszałem niemiłe rzeczy Marcin Korzeniowski o mnie mówił. Kiedyś, gdy razem rozmawialiśmy, powiedział, żebym spadał. Ja sobie to zapamiętałem, oczywiście zerwałem z nim kontakt, kurwa. I ogólnie to tak. Kurwa, o YouTube Shorts, tak, wiadomo, nie?
Następne pytanie moje brzmi, kiedy przestaniesz molestować koty w piwnicy?
Nigdy.
W moim poprzednim wywiadzie 2 lata temu wspominałeś o tym, że opowiadałeś historię o tym, jak wpadłeś do studni. Jak to się kurwa stało? Bo ta historia mi się nie klei jednak końcowo.
Dobra, no to w skrócie, jak to się stało, szambo wyjebało. Tyle mogę powiedzieć, się wypowiedzieć, nie wiedzieć.
Prawo autorskie, czy?
No tak, nie no, RODO, nie.
Oczywiste.
Podatek cukrowy, wiesz. Właśnie, ja mam pytanie do ciebie.
Tak.
Po pierwsze, wiesz co? Spierdalaj. Gdzie mi te 2 lata zniknęły?
Ukradłem.
W sumie masz rację.
I ogólnie to chciałem powiedzieć, że ten wywiad przeprowadzam z bardzo ważnego powodu. Ja na przykład go nie lubię i <laughs> chciałbym zgłębić ten temat, dlaczego ja go nie lubię i dlaczego on mnie nie lubi. Czemu mnie nie lubisz?
<laughs> Bo.
Ale chuj ci, odpowiedz. To był smak o kolorze, o smaku Coca-Coli z Fallouta. Debilu, nie grałeś w Fallouta pewnie nigdy.
Płaczę do dzisiaj. Dobra, daj, ja wyłączę.
6 centymetrów to dużo.
Jebać. Kurwa, w sumie masz rację. Buziaczki, dajcie lajka. I teraz, żebyś mógł to ładnie przyciąć.